Także jeżeli chcecie wystąpić próbkę podkładu, to nie idźcie do Harrodsa, powiem Wam, to nie jest sklep dla biedaków, tak jak ja. Witam kochani i kochane, witam serdecznie i zapraszam do piątki tego tygodnia. W tym tygodniu chyba będą same hity, nie będzie żadnego bubla, ale i tak mam nadzieję, że będzie wesoło. I tak, słowem wstępu, właśnie zeszłe, znaczy w ogóle święta i Nowy Rok spędziłam w Polsce, więc moja skóra przeżyła kompletny, kompletny szok, jeżeli chodzi o pogodę, temperaturę, bo jak wyjeżdżałam z Londynu, było około plus 10-15, jak przyjechałam w moje rodzinne strony, było minus 10, minus 15 i tak dalej. Także to był totalny szok dla skóry mojej twarzy. I też musiałam troszeczkę przestawić swoją pielęgnację w ogóle, bo nie byłam na to przygotowana, ale po prostu przypomniałam sobie, co to znaczy mieć tą moją wrażliwą cerę w naszych polskich warunkach, bo to jest hardcore, jeżeli chodzi o zimowe warunki w Polsce i po prostu mrozy i wrażliwa cera, bo od razu wszystko mi tutaj popękało, połuszczyło się i w ogóle, i w ogóle. I na ratunek tej mojej popękanej, takiej w ogóle strasznej cerze przyszło serum. Co ciekawe, serum zakupione w Biedronce, które będzie jednym z moich ulubieńców tego tygodnia. I to jest firma Mincer, nazywa się to Marula Gold, olejek Marula Elixir, a Marula Gold Elixir, nie wiem, kosztowało to pewnie w granicach 10-20 zł w Biedronce, tak jak mówię. Serum ma bardzo, znaczy przychodzi do nas taką pompeczką i ma taką tą pipetką i ma bardzo fajny, bardzo fajną oleistą, dosyć taką konsystencję. Nie jest to też za bardzo oleiste, za bardzo takie tłuste i zbyt ciężkie na skórze. Bardzo fajnie się wchłania, ale pozostawia takie mocne uczucia nawilżenia. Nie wiem, czy tutaj widać różnicę. Nawilżenie dosyć fajnie pachnie. I powiem Wam, że ta rzecz uratowała moją popękaną po prostu skórę. Po myciu twarzy brałam kilka jego olejek i po prostu na taką ciepłą skórę tak przykładałam sobie najpierw, delikatnie wmasowywałam, potem oczywiście krem i w ogóle, w ogóle, w ogóle. Ale taka cięższa, bardziej tłusta konsystencja to niestety to jest po prostu mus, to trzeba mieć, jeżeli ma się wrażliwą cerę, tak jak ja, i jeżeli jest się w warunkach prawie że polarnych, czyli naszych polskich. Także bardzo Wam polecam ten olejek Mincer Pharma Marula Gold, olejek Marula Elixir. I tam patrzyłam na skład, to tam ma rzeczywiście prawie sam ten olejek z Marula, Maruli. Nie wiem, co to jest Marula, tak w ogóle proszę mi oświecić. Ale bardzo fajna sprawa, zwłaszcza jeżeli cierpicie w mrozy, macie wrażliwą cerę, lubicie takie bardziej cięższe rzeczy, czy bardziej takie odżywcze, ale nie takie bardziej tłuste. Widzicie, to się fajnie wchłonęło, to nie jest tak jak, nie wiem, olej kokosowy, że macie taką tłustą warstwę, bo to się fajnie wchłania, ale po prostu pozostawia tą taką warstwę odżywczą i ochronną na skórze. Ja pamiętam, że kupiłam to, bo między innymi dlatego, że na opakowaniu było napisane, że jest świetny właśnie na wrażliwą skórę, na popękaną, że fajnie regeneruje i jest to prawda, bardzo fajnie mi zregenerował, chociaż tutaj jeszcze jestem trochę taka podsuszona, ale nie jest najgorzej. Jeżeli chodzi o regenerację i nawilżenie, to też cierpią w zimie usta, co też odczułam i na ratunek przyszła mi moja pomadka z Sylveco, której widzę, że mam już, kurczę, więcej niż połowę zżartą.
Bardzo, bardzo intensywnie jej używałam właśnie w Polsce. I to jest ta pomadka Sylveco, odżywcza pomadka z peelingiem. Naturalna regeneracja ust spękanych, przesuszonych i wrażliwych, hypoalergiczna, olej sojowy, ble, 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 coś tam. W każdym razie ona jest bardzo fajna, że nie mówiłam chyba w ulubieńca właśnie. Ona ma w sobie po prostu drobinki cukru, takiego brązowego czy tam trzcinowego cukru, które wspaniale nam peelingują usta. Przy tym jest bardzo odżywcza, natłuszczająca, nawilżająca, czyli ona działa tak, że po prostu przejeżdżamy nią, ona nam zbiera ten taki martwy, suchy naskórek. Usta są takie bardziej oczywiście pobudzone, odżywione, też czerwone przez ten peeling, ale od razu natłuszcza nam to wszystko i nawilża, i odświeża i w ogóle jest naprawdę super. Myślę, że bez tego moje usta byłyby jedną wielką, popękaną, czerwoną masą. Obrzydliwie, obrzydliwie to zabrzmiało, ale tak mogłoby być. Także ta pomadka właśnie Sylveco, ona kosztuje dosłownie 7 zł na Allegro, z tego co pamiętam, jak ją kupowałam. Także serdecznie ją Wam polecam, jeżeli macie spierzchnięcie, zwłaszcza popękane usta. Jeżeli macie, wiecie, te suche skórki, które się ciężko jest pozbyć, a chcecie na przykład mieć matową szminkę, to po prostu no way. Także bardzo fajna, parę złotych, dosyć jest wydajna, bo ja mam chyba wakacji, tak jak mówię, no mam, tyle mi nie zostało, także no nie jest tak źle, używam jej prawie co wieczór, także spoko. Okej, przechodzimy teraz w świat taki kolorowy, kosmetyczny. Najpierw to, co mam na ustach, czyli szminka, której już trąbiłam w moich ulubieńcach roku kosmetycznych, MAC Lady Danger. Mówię o niej dlatego, że to jest szminka, która była ze mną na Sylwestra. Na Sylwestrze miałam ją, wybrałam ją jako swój make-up, taki główny ust to była właśnie ta szminka, czyli to jest, no tak jak mówię, to co mam na ustach. Przepiękna czerwień, ciepła, pomarańczowa, ale też nie za ciepła, nie, wydaje mi się, że nie zarzuca za bardzo tych ust. Jedyny ten minus to jest ta konsystencja makowa. Ona jest dosyć tępa, dosyć taka gruba, przez to też dosyć długo trzyma się na ustach, ale te usta muszą być dosyć mocno peelingowane, więc przed nią idealna właśnie ta pomadka. Peelingować sobie potem, czy porządnie tym usta, potem nadmiar tej błyszczącej szminki odżywczej zdjąć, no bo jeżeli ją zostawimy, to ona nam zabije ten mat ze szminki, która jest tam, no matowa, przynajmniej powinna być, tak jest mam teraz na ustach. Także potem zetrzeć to delikatnie, no i potem nakładam to Lady Danger i powiem Wam szczerze, że w ciągu całego wieczoru może ją 2 albo 3 razy tylko poprawiałam, a jadłam tak, że ledwo się mogłam ruszać, także cały czas było jedzenie i picie, jak to Sylwester, no i nie wiem, do 6 rano byłam na nogach chyba. Także sprawdziła się wyśmienicie, oprócz tego to jest dla mnie kompletny, totalny kolor minionego roku 2015, moje wspaniałe odkrycie. I myślę, że dosyć mi pasuje, zwłaszcza teraz, kiedy jak widzicie mam takie zrudziałe włosy, bo postanowiłam sobie coś zmienić, w ogóle wyszła mi totalna rudość, była panika na Facebooku, to pewnie widzieliście, jak macie mnie na fejsie, ale już się przyzwyczaiłam, już nawet myślę, żeby coś nawet bardziej rudego zrobić, a póki co jest taki, nie wiem jaki to jest blond truskawkowy, fajny, ciepły, coś trzeba by było mi cieplejszego, ale znowu zbaczam z tematów. Także to jest trzeci fave, szminka MAC Lady Danger, która do mnie wróciła do mojej kosmetyczki, bardzo, bardzo ją lubię. Potem jeżeli chodzi, może jeszcze makijaż, powiem Wam korektor pod oczy.
Bobbi Brown to jest korektor po prostu się nazywa, kolor Bisque. Oczywiście wszystkie nazwy produktów i wszystko będzie pod opisem, pod filmem w opisie. I powiem Wam tak, ja jestem osobą, która, ja jeszcze nie mam jakichś strasznych zmarszczek pod oczami, nie mam też jakby worków pod oczami, ja mam to miejsce pod oczami bardzo jakby płytko unaczynione, chyba to się mówi, także po prostu u mnie po prostu mam cały czas cienie pod oczami i całe życie mam te cienie pod oczami, także od czasów nastoletnich już nie wiadomo, ile śpię, ile nie śpię, imprezuję czy nie imprezuję, po prostu mam ciemne cienie pod oczami, co nadaje po prostu całej twarzy czy takiego zmęczenia. I powiem Wam, że dosyć ciężko jest takie cienie zneutralizować, dosyć ciężko jest znaleźć produkt, który fajnie te cienie zneutralizuje, nie będzie za ciężki, będzie się trzymał cały dzień, nie będzie nam wchodził w zmarszczki i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. Spełni wszystkie po prostu możliwe wymagania. Bardzo często te korektory pod oczy, które mają zniwelować te cienie, są po prostu za jasne i kiedy nakładamy je na jakieś tam zielonawe, niebieskawe cienie, to wychodzi nam po prostu jakaś szara plama pod oczami. I dla mnie idealnym kolorem na zniwelowanie tych cieni jest dokładnie ten kolor, który Wam teraz pokażę, o ile uda mi się to otworzyć. Nie wiem, czy mam problem z otwieraniem, ale to jest to. To jest taki różowo, taki kolor salmon, że tak powiem z angielskiego, czyli taki odrobinę jasno, łososiowo, pomarańczowawy kolor, który po prostu świetnie niweluje to moje niebiesko-zielonawe dosłownie cienie pod oczami. Te korektory z Bobbi Brown są niesamowicie kryjące, są kremowe, ale nie są przy tym za tłuste, są naprawdę, no u mnie wytrzymują absolutnie cały dzień. Kosztowało to 19 mnie funtów, ale ja wiem, że to mnie wytrzyma pewnie z 2 lata, bo ostatni mój, który miałam identyczny w tym samym kolorze, po prostu zgubiłam w maju, a może z połowy miałam zużytą, a miałam go przynajmniej rok, albo jak nie więcej ze sobą. Także jeżeli chodzi o korektory pod oczy, jeżeli macie cienie pod oczami, to polecam zainwestować w jeden porządny korektor po prostu. Bo co innego są takie korektory, wiecie, rozświetlające, w takim naturalnym kolorze, a co innego, jeżeli macie takie ciężkie, ciemne cienie pod oczami, to potrzebujecie, zaufajcie mi, czegoś, co po prostu Wam jakby zniweluje kolor tych Waszych cieni. Tak jak macie, wiecie, jakby w podstawówkach te takie koła kolorów. Potrzebujecie kolorku przeciwstawnego do tego, co macie pod oczami. U mnie to jest akurat, to jest najbardziej przeciwstawne. No i świetny jest, absolutnie świetny. Kupiłam go tak przypadkiem, byliśmy akurat z Tomkiem w Harrodsie i w ogóle najśmieszniejsza sprawa świata, bo byłam na stoisku tego właśnie Bobbi Brown, poprosiłam o to i o to. I spytałam, czy jest może próbka tego nowego podkładu z Bobbi Brown, bo wypuścili taki niby lekki podkład. A pani mówi, że oni w ogóle nie mają próbek. W Harrodsie, po prostu w Harrodsie, najbardziej prestiżowy teoretycznie dom handlowy w Anglii na pewno, jeden z najbardziej takich na świecie. I oni nie mają próbek, no ale dobra, dała mi taką malutką próbkę błyszczyka, także pół biedy, ale oni nie robią próbek podkładu. Także jeżeli chcecie wystąpić próbkę podkładu, to nie idźcie do Harrodsa, powiem Wam, to nie jest sklep dla biedaków, tak jak ja na przykład.
Znowu się pogrążam. Koniec. Wróćmy na tory. Także w każdym razie, jeżeli szukacie czegoś niwelującego ciemne cienie pod oczami, korektor w kolorze przeciwstawnym to jest must have. Dla mnie akurat najlepszą konsystencją jest Bobbi Brown. Wiadomo, że każdemu będzie odpowiadało co innego, ale ten mogę Wam serdecznie polecić po testowaniu tysiąca, tysiąców, tysięcy, tysięcy takich podobnych rzeczy. Podobne ma też coś Catrice w takiej tej paletce, nie wiem, jak ona się nazywa, All Round Concealer, ten kolor. Natomiast one są dla mnie za tłuste, zdecydowanie nie mają aż takiego krycia i takiej trwałości, jak ma moja cudowna Bobbi Brown zaufana. Okej, chyba się już rozgadałam. W każdym razie ostatnim ulubieńcem będzie lakier do paznokci, który też przez ostatnie 2 tygodnie non stop gościł u mnie na paznokciach. Dzisiaj akurat mam inny i przepraszam, że mówię przez nos, ale chyba będę chora. Jest to lakier od firmy Rimmel. Kolor nazywa się 513 Let's Get Nude. To jest ta seria 60 sekund. I powiem Wam, że ten nudzik jest piękny. On jest troszeczkę ciemniejszy niż to, co mam w tym momencie na paznokciach, także jest taki trochę bardziej naturalny, neutralny, powiedziałabym. Naprawdę ma piękny połysk. Wyjątkowo długo trzyma się na paznokciach, bo jak zrobiłam sobie porządny taki manicure na wyjazd, czy tak powiem, także wiecie, wszystko przygotowane idealnie, to on mi się trzymał, no spokojnie mi się trzymał tydzień. Potem już mi tutaj coś zaczęło, nawet nie ten lakier mi zaczął odpryskiwać, tylko wiecie, top coat, jak czasami się tak niefajnie łuszczy w niektórych miejscach, to ten właśnie top coat mi tak zaczął dziwnie schodzić. Także zmyłam i kupiłam inny lakier w Polsce, ale ten jest naprawdę fajny, nawet moja mama mówiła, że jaki masz ładny kolor, nawet musiałam nim pomalować paznokcie, także buziaki dla mamy. Ale także bardzo fajny, neutralny nudzik, też te lakiery z Rimmela nie są zbyt drogie, trzeba 2-3 warstwy do pełnego krycia, ale dla mnie naprawdę produkt bardzo fajny. Jaki tutaj był pędzelek, bo już nie pamiętam. Tak, to jest ten z tych szerokich pędzelków, także nimi się bardzo fajnie maluje paznokcie. No, perfekcyjny taki nude, jest taki prawie jak kolor mojej skóry, no troszeczkę taki bardziej, wiecie, lakierowaty, także nie wyglądam, jakbym była martwa, ale przepięknie właśnie wysmukla palce, wydłuża gdzieś tam dłonie, jeżeli macie kompleksy jak ja, krótkich, małych rączek. Także bardzo, oczywiście muszę być brudna, pokażmy to w kamerze, że jestem brudna. Także bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam ten lakier. I tym kończę moją piątkę tego tygodnia. Bez żadnych bubli się obyło w tym tygodniu. Jeżeli jesteście żądni oczywiście dłuższych filmików, to zapraszam na ulubieńców roku, którzy już są na kanale. Tam są ulubieńcy pielęgnacyjni i ulubieńcy kolorówkowi. Jeszcze będę nagrywać ulubieńców włosowych, także się może pojawią w przyszłym tygodniu. Postaram się. W każdym razie dziękuję Wam bardzo oczywiście za oglądanie, zapraszam do subskrypcji. Witam też nowych widzów na kanale, bo wiem, ostatnio jakoś przybyło mi trochę Was, jest nas już 11 tysięcy ponad, także witam Was serdecznie. Dziękuję bardzo, że jesteście i mam nadzieję, że ten nowy rok będzie dla nas wszystkich bardzo, bardzo, bardzo fajny. Także już, co ja mówię? Nie wiem, co ja mówię. Aha, jeszcze chciałam powiedzieć o wisiorku, który mam.
Dam do niego link na dole, jak ktoś jest ciekawy, pewnie będą pytania. Jeszcze na... Aha, a na paznokciach mam lakier Formuła X Sephora, jakiś tam kolor, ale będzie w haulu. Także mówię, bo zawsze się pytacie potem i potem muszę pisać w komentarzach, a tak macie wszystko i wszystko będzie w opisie pod filmikiem. Kończę moje brednie. Dziękuję za oglądanie, miłej niedzieli i do zobaczenia znowu.
Zostaw lajka, Ciebie to nie zaboli, a mnie da dużo szczęścia. Dzięki, pa pa!